W naszym ośrodku wykonywane są badania diagnostyczne wirusa SARS-CoV-2. Zaczęliśmy już od samego początku pandemii, a więc od marca zeszłego roku i tych badań wykonaliśmy setki tysięcy. Zgromadziliśmy dosyć duży taki materiał w biobanku uczelni Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku pozytywnych pacjentów z wirusem SARS-CoV-2. Kluczem do selekcji tych pacjentów oczywiście były pewne wskazania, które wystąpiły w trakcie diagnostyki. Natomiast wybraliśmy 69 pacjentów do testowania ze względu na realizację projektu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Ci pacjenci zostali przesekwencjonowani, właściwie ich materiał został przesekwencjonowany pod kątem wirusa SARS-CoV-2. No i okazało się, że wśród tych 69 pacjentów 18 osób miało wariant brytyjski, no i jeden południowoafrykański, troszkę, który nas zaskoczył. Jeden taki rzeczywiście trochę inny i cztery takie zbliżone, a więc tak w sumie pięć tych wariantów, takich, które nazwaliśmy podlaskimi. Oczywiście jest to wstępna i robocza <laughs> bardzo nazwa, natomiast one są dosyć zbliżone do innych wariantów europejskich, więc myślę, że one biologicznie i klinicznie są bardzo podobne, natomiast różnią się tylko niewielkim fragmentem czy mutacją w pewnych sekwencjach, więc to wynika pewnie prawdopodobnie z tego, że jest to wirus, który występuje u nas w regionie. Wirus SARS-CoV-2 nie jest wirusem grypy, to nie jest choroba banalna. Naprawdę przebiega czasami w sposób bardzo burzliwy i daje niestety zgony, więc należy się jej obawiać. Natomiast samo szczepienie, no, jak wskazują dane, w 90% chroni nas przed zachorowaniem, więc jak najbardziej ja jestem za. Ten wirus ma bardzo nieprzewidywany przebieg, to znaczy zakażenie tym wirusem może wywoływać tak zwaną burzę cytokinową, czyli takie ogólne zapalenie naszego organizmu. Jest to wirus, który może powodować zmiany w płucach, nawet niekoniecznie w momencie zachorowania, ale nawet długofalowe są opisywane tak zwane skutki postcovidowe. Również są doniesienia dotyczące zapalenia mięśnia sercowego, zmiany w ośrodkowym układzie nerwowym. Nie wiemy, prawda? Nie wiemy, co dalej będzie, jakie będą długofalowe skutki tej choroby. Na pewno nie jest to wirus taki, który jest banalny, nie jest to zwykła grypa.